Witam w kolejnym odcinku. Niestety pogoda nam nie dopisuje, a bardzo szybko chcę tutaj tego jednego krzaka posprzątać. No i działam, ale powiem wam, chyba będę musiał wrócić do kabiny na chwilę. A tu w międzyczasie tak z kątem oka pokażę wam, co tu w mojej okolicy jeździ. osiemdziesiąt pięć trzydzieści i Conamer.
No i drzewko posprzątane. I teraz można brać się do dalszej pracy. I trzeba tutaj przyjechać kultywatorem to dokończyć. I jedna robota więcej zrobiona. Chciałem wam pokazać, że używam te nasadki i na razie nic się z nimi nie dzieje. Druga sprawa, bo męczyliście mnie, czemu Zetorem nie ten, po, pod kukurydzę nie uprawiałem. A mianowicie, jak widzicie, zaszła tu zmiana. Obciążniki trzeba było ściągnąć drugi raz i poszukać drugą oponę. Niestety, ale tamta opona poodklejały się w środku łaty. Okazało się, że tamta opona była nalewką <coughs> i z tą oponą będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to samo. Na razie, póki trzyma, będzie jeździć. Jeśli fundusze pozwolą, to w zimie dostanie na tył nowe buciki czterysta sześćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć trzydzieści cztery bądź pięćset dwadzieścia na siedemdziesiąt trzydzieści cztery. czterysta sześćdziesiąt to będzie taka szerokość jak tutaj, radialna osiemnaście cztery, a pięćset dwadzieścia będzie już szersza. Takie opony jak sześćset na sześćdziesiąt pięć na trzydzieści cztery nie będę zakładał, gdyż jest to już opona za szeroka, zarówno jak i do orki, i do już innych rzeczy. Wymieniłem tutaj owy przewód. Zakułem sobie hydrauliczny, bo już mam rzetelnie dość tej rurki. Non stop wiecznie problem. Tu jeszcze trochę kapie z pozostałości. Zobaczymy, jak się teraz będzie sprawować. No i co? Zabieram się za montaż właśnie obciążników, ale muszę... A nie, tu była bez podkładki, bo tam jest trochę krótsza śruba. Dobra. Tutaj była z podkładką. Dobra. <coughs> Teraz tutaj mam coś takiego, bo widzicie, obciążniki wiszą i Chcę je tak mniej więcej wypośrodkować. Aj. Dobra. Chociaż i tak wszyscy wiemy, że idealnie nie da się ich ustawić, ale zawsze tak, żeby jak najbardziej zbliżone to było. Dobra, tutaj żadne śruby nie wystają. Jest elegancko. No i teraz najgorsza czynność, trzeba iść po kombinerki. <coughs> I zestaw przygotowany do pracy. Zostało tylko Zetorka zatankować i można jechać swobodnie w pole. Posłuży. Przednie opony, to już wam kilka razy mówiłem w komentarzach, odpowiadałem, ale No, komentarze może nie wszyscy czytają. Te opony zostały tak kupione, to są używane opony, dwie. To nie są nowe. I owszem, ta jedna była tu tak zdarta i tak jeździ do dzisiaj. Posłuży te opony jeszcze, no mam nadzieję, że z kilka lat mi posłużą. Opony były, tak jak mówię, kupione, używane. I znowu kolejna awaria. Jak na złość. Ale na szczęście jest w zapasie koło i nie ma tragedii. Szybki serwis i mam nadzieję pojedziemy dalej.
To? <laughs> No właśnie. I dzisiaj za... następna robota. Ogradzamy pole pod kartofelki, żeby nam dziki nie zjadły.
Trochę głośno, ale nie będzie słychać.
Maciej właśnie wbija pale.
Co?
No wbija, wbija. Paliki. O. I pociągniemy dwa sznur, dwa druty.
Łączka.
Dzisiaj nawóz pod ziemniaki i za chwilę będziemy to Zetorem uprawiać. No i teraz zobaczcie, po każdym użyciu rozsiewacza zawsze go wypłukuję z tych wszystkich resztek. Proszę bardzo. Rozsiewacz jest jaki jest, ale dbam jak mogę. Zawsze się właśnie u świni od nawozu ukurzy, to od błota jakiegoś tam standardowo. Ciągnik tu lekko z wierzchu też. I będzie git. W końcu pojazd zmieniony. Uprawiamy pod ziemniaczki. Dwójeczka szosowa i jadyma. Jedziemy sobie tysiąc osiemset obrotów. Tak to z tyłu się prezentuje. Bardzo ładnie, elegancko, równo, o to chodzi. I prawdopodobnie pojutrze będą sadzone ziemniaczki. O, robota idzie. Bardzo ładnie.